Minęliśmy po drodze już kilka pól pełnych truskawek. Dopiero tutaj ktoś je zbiera. I są to tylko dwie osoby. Dlaczego tak się dzieje? Zaraz zapytamy. Proszę mi powiedzieć, dlaczego tak mało ludzi jest na razie do zbierania truskawek?
Nie wiem tego dokładnie, no. Ludzie niechętnie latem idą też zbierać, bo to i słońce, i nie każdy może. No.
Ale kiedyś było więcej, zawsze pamiętam, nawet żeby taka dorobkowa praca, to wszyscy na truskawki.
Tak, to prawda, ale i latoś będą ludzie, bo to dopiero początek truskawki jest, no. Nieraz, latoś wczesny taki rok jest z truskawką, że czasami później, a też i dużo i dzieci chodziło, a rok szkolny jeszcze trwa, to nie idą. No, dzieci.
Czyli dopiero wszystko się zacznie.
Dopiero się zaczyna, tak, truskawka. No, my tu dopiero drugi dzień jesteśmy. Także z szypułką zbieramy to truskawkę i na rynek ten pan wozi. A dzisiaj skup dopiero otwierają.
Przyjechało wsparcie do zrywania truskawek. Zadamy kilka pytań. Proszę mi powiedzieć, dlaczego pani się zdecydowała przyjechać zbierać truskawki?
No przede wszystkim no zarobić troszkę. Ciężko jest po te czasy, no niestety.
Chciałam zapytać, jakie są ceny truskawek teraz?
Cztery złote.
Ludzie chętnie kupują truskawki?
No tak, tak, to jest taki sezon, że, że akurat chętnie kupują.
I na co zwracają uwagę przy wyborze truskawek?
No, na cenę, na wygląd truskawki.
Na co pani zwraca uwagę przy wyborze truskawek?
Na wygląd.
Tylko?
No i smaku, żeby były dobre.
Dzień dobry, proszę mi powiedzieć, na co pan zwraca uwagę przy wyborze truskawek, bo widzę, że jest ich dużo.
Na co zwracam uwagę? No na, na smak i wygląd, tak? No, trzeba zrobić przetwory na zimę.
Czyli będą przetwory, tak, z tych truskaweczek?
Taki jest plan. A częściowo też do jedzenia.
Odwiedziliśmy hojny, gdzie plantatorzy zwożą swoje produkty. Zapytamy się, czy skup truskawek już ruszył.
W dniu wczorajszym rozpoczęliśmy sezon zamrażania owoców i skup truskawki z terenu Łomży. Mam nadzieję, że od dnia dzisiejszego, od poniedziałku do niedzieli dostawcy z tego rejonu będą do nas dostarczali truskawkę i jednocześnie mam nadzieję, że zgłoszą się osoby też, które poszukują pracy z aktualną książeczką zdrowia. Zapraszamy do pracy, zapewniamy dowóz pracownikom do, do, do zakładu.
Na truskawkowych polach zauważyliśmy, że jest bardzo mało rąk do pracy. Zapytamy urzędników, czy naprawdę tak mało jest bezrobotnych?
Na koniec maja, z danych, którymi dysponujemy, poziom bezrobocia wynosi ponad pięć tysięcy osób. Są to osoby zarejestrowane z miasta Łomży oraz z powiatu łomżyńskiego. sześćdziesiąt procent z tych osób to są mieszkańcy Łomży. Z tego dwa tysiące pięćset dwadzieścia trzy osoby to są bezrobotne kobiety. Na dzień dzisiejszy w Urzędzie Pracy mamy czterdzieści sześć os-, ofert pracy.
I są to oferty pracy dedykowane tylko i wyłącznie do naszych bezrobotnych na terenie kraju. <clears throat> Jeśli chodzi o prace sezonowe, to pracodawcy polscy nie zgłaszają nam prac sezonowych, natomiast w ramach sieci EURES dysponujemy na dzień dzisiejszy pracami sezonowymi w Holandii, Wielkiej Brytanii i Niemczech. Niestety wszędzie wymagana jest znajomość języka angielskiego bądź niemieckiego. W tej chwili, jeśli chodzi o kraj i okolice, to mamy tylko i wyłącznie oferty w rolnictwie i to jest pracownik produkcyjny przy sortowaniu owoców i warzyw oraz pracownik fizyczny przy obróbce warzyw. Jeśli chodzi o te oferty, o których mówiłam w Polsce przy obieraniu warzyw czy sortowaniu, to te oferty na bieżąco są dostarczane do naszych klientów. Tutaj nie potrzeba szczególnych kwalifikacji, wystarczy tylko chęć do pracy. Na pewno nie są to oferty jakieś bardzo ekskluzywne, dobrze płatne, ale też cieszą się jakąś tam, jakimś tam powodzeniem. Ja nie mówię, że tutaj mamy napływ, nie wiadomo ilu chętnych, ale wszyscy, którzy są zainteresowani tymi ofertami, są bardzo dokładnie informowani o nich i, i myślę, że jeżeli chcą skorzystać, to naprawdę nie ma problemu. Oferty są bardzo szeroko y, dysponowane y, przez nawet nasze media, tak jak tutaj wykorzystując Państwa też zachęcam, żebyście ci wszyscy, którzy są zainteresowani, zgłaszali się do nas i, i korzystali z tych ofert.
Mamy już swoje truskawki, a teraz pójdziemy je przyrządzić. Skorzystamy z gościnności i uprzejmości łomżyńskiej Wety. Jak wiadomo, truskawki najlepsze są prosto z krzaczka. Uczniowie łomżyńskiej Wety pokazali nam, że możemy zrobić z nich więcej potraw. My mamy koktajl, naleśniki z truskawkami, a w lodówce chłodzi się sernik. A wy, jakie macie pomysły? Piszcie w komentarzach.